W tym zadaniu musimy rozwiązać równanie x minus 1 podzielić na x plus 1 równa się x minus 1. Zanim przystąpimy do rozwiązywania tego równania, to na pewno będziemy musieli określić dziedzinę, ponieważ występuje tutaj ułamek, który ma w mianowniku wyrażenie z x. Czyli musimy założyć, że ten mianownik na pewno będzie różny od zera, ponieważ nie wolno dzielić przez 0, czyli zakładamy, piszemy dziedzinę, wyrażenie z mianownika, czyli x plus 1 na pewno musi być różne od zera. Czyli stąd wychodzi, że x musi być różne od minus 1 i to jest nasza dziedzina. Teraz, gdy znamy już dziedzinę, mamy założenia co do tego równania, to możemy przystąpić do rozwiązania. Na początku dobrym pomysłem byłoby pomnożenie tego równania stronami przez mianownik ułamka, który stoi po lewej stronie, czyli przez wyrażenie x plus 1. Dzięki temu po lewej stronie zostanie nam sam licznik, czyli x minus 1, a po prawej stronie otrzymamy iloczyn dwóch nawiasów. Tego, co stało po prawej stronie, czyli x minus 1 razy ten nawias, przez który pomnożyliśmy obie strony tego równania, czyli x plus 1. Lewą stronę przepiszmy bez zmian, x minus 1, a po prawej stronie możemy wymnożyć te nawiasy wzorem skróconego mnożenia, ponieważ tutaj mamy różnicę dwóch liczb a minus b, a tu sumę tych samych liczb, tak jakby a plus b, czyli stosujemy wzór na iloczyn różnicy i sumy dwóch liczb. Wtedy otrzymujemy różnicę kwadratów tych liczb, czyli pierwsza liczba podniesiona do kwadratu to będzie x kwadrat minus druga liczba podniesiona do kwadratu, czyli minus 1 do kwadratu. Możemy sobie teraz przenieść wszystko na lewą stronę. Napiszmy x minus 1, przepisuję lewą stronę bez zmian, x kwadrat na lewą stronę to będzie minus x kwadrat i tu mamy minus 1 do kwadratu, czyli tak naprawdę minus 1 po przeniesieniu na stronę lewą to będzie plus 1, a po prawej stronie zostanie 0. Jedynki się redukują, tu mamy minus 1 z plus 1 się odejmuje i zostaje nam po prostu x minus x kwadrat to się równa 0. Możemy x wyciągnąć przed nawias i w nawiasie z pierwszego zostanie nam 1, a z x kwadrat zostanie nam po prostu minus x. To się równa 0. No i my wiemy, że iloczyn dwóch czynników jest równy 0, jeżeli któryś z tych czynników się wyzeruje. Czyli albo gdy x jest równy 0, albo też gdy ten drugi nawias się zeruje, czyli 1 minus x jest równe 0. To jest pierwsze rozwiązanie naszego równania wymiernego, a z tego równania wyliczamy drugie rozwiązanie. Mamy, że minus x jest równy minus 1, mnożymy obustronnie to równanie przez minus 1 i otrzymujemy, że x jest równy 1. No i to jest drugie rozwiązanie, czyli to równanie ma dwa rozwiązania. Jeszcze musimy się upewnić, czy na pewno one są zgodne z dziedziną, no ale tak, bo założyliśmy tylko, że x musi być różne od minus 1. Te dwie liczby są różne od minus 1, czyli są dobrymi rozwiązaniami tego równania wymiernego. Czyli odpowiedzią w tym zadaniu jest A. To równanie ma dokładnie dwa rozwiązania, x równe 0 i x równe 1.